Sekret starego zamku, o którym nikt nie mówi. Kiedy pierwszy raz ujrzałem zamek w Brzezinach, wiedziałem, że to miejsce kryje w sobie więcej, niż chciałoby zdradzić. Stał samotnie na wzgórzu, spowity mgłą, która w jesienne wieczory zdawała się nie znikać nigdy. Mury, chociaż nadgryzione przez czas, wciąż emanowały potęgą. Gotyckie łuki, strzeliste okna i ciemne wieże przyciągały wzrok niczym magnetyczne igły wskazujące północ. Byłem wtedy młodym historykiem, pełnym zapału, ale też pytań. O zamku nie mówiło się wiele, w przewodnikach ledwie kilka suchych zdań. A jednak miejscowi, gdy tylko próbowałem ich zagadnąć, nagle milkli. Patrzyli w bok, zmieniali temat, albo żartowali, że to miejsce lepiej zostawić w spokoju. A ja, im bardziej ktoś próbował mnie odciągnąć, tym bardziej chciałem wiedzieć. Postanowiłem zamieszkać w pobliskiej wsi. Nocami obserwowałem mroczne kontury zamku z okna małego pokoju w karczmie. Za dnia spacerowałem jego okolicami, rozmawiałem z nielicznymi starszymi mieszkańcami, którzy pamiętali jeszcze czasy wojny. Z ich urywanych zdań, spojrzeń pełnych lęku i niedopowiedzeń powoli rysował się obraz miejsca, które miało swój sekret. Pewnego dnia udało mi się wejść na teren zamku. Wrota były zamknięte na ciężki łańcuch, ale boczna furta, ukryta w cieniu muru, ustąpiła pod lekkim naporem. Krocząc po dziedzińcu, czułem się, jakbym przeniósł się w inne stulecie. Bruk pod nogami skrzypiał, a echo moich kroków odbijało się od ścian, które przez setki lat widziały więcej, niż mogłem sobie wyobrazić. Zamek był gotycki, surowy, mroczny, a jednocześnie majestatyczny. Wieża północna, częściowo zawalona, przypominała ogromny, pęknięty palec wskazujący niebo. Okna kaplicy ozdobione były resztkami witraży, przez które sączyło się blade światło, malując na ścianach czerwone i granatowe refleksy. Najbardziej przyciągała mnie kaplica. Czułem, że to właśnie tam tkwi odpowiedź. Drewniane drzwi, pokryte rzeźbami, przedstawiały sceny, których nigdzie indziej nie spotkałem: rycerza klęczącego u stóp kobiety, dziecko trzymające w dłoniach klucz i twarz zakapturzonego mnicha, który zdawał się patrzeć prosto na mnie. Wnętrze pachniało wilgocią i kurzem. Pośrodku stał ołtarz z czarnego kamienia, a nad nim tablica herbową, która dziwnie różniła się od innych. Herb był rozdzielony na pół, z jednej strony lew, z drugiej róża. Dwa symbole, które nie pasowały do siebie, a jednak tworzyły jedność. Za ołtarzem odkryłem coś jeszcze. Pęknięcie w kamiennej ścianie, tak wąskie, że ledwie można było wsunąć palce. A jednak, gdy pchnąłem mocniej, jeden z kamieni odsunął się, ukazując wąskie przejście. Serce waliło mi jak młot. Wszedłem.
Korytarz był ciasny, prowadził w dół. Powietrze gęstniało, jakby wciągało mnie w głąb historii. Po kilkunastu metrach dotarłem do małej komnaty. A tam skrzynia. Prosta, drewniana, ale z zamkiem, który wyglądał na wykonany przez mistrza. Nie potrafiłem jej otworzyć, ale zauważyłem coś innego, pergaminy w niszy obok. Były kruche, poszarpane przez czas, a jednak dało się odczytać słowa. Pisał je ktoś, kto żył w XV wieku. Była to spowiedź. Czytałem drżącym głosem. Nie mogę zdradzić prawdy, bo splamiłaby imię rodu. A jednak muszę ją zachować, aby ktoś, kiedyś, poznał los Katarzyny, tej, którą nazwano zdrajczynią. Ona nie zdradziła. Ona ocaliła. Katarzyna. Imię jak echo przeszłości. Im dalej czytałem, tym wyraźniejszy stawał się obraz. Kobieta, która była blisko serca właściciela zamku, została oskarżona o zdradę. Skazano ją na śmierć, ale prawdziwa historia była inna. To ona ostrzegła mieszkańców przed najazdem, to ona oddała życie, by inni mogli przeżyć. Jej ciało nigdy nie spoczęło w grobowcu rodzinnym. Ukryto je. Tak samo jak pamięć o niej. Wyszedłem z podziemi zamku z sercem ciężkim od tej wiedzy. Wiedziałem, że dotknąłem czegoś, o czym nikt nie mówił przez stulecia. Ale dlaczego? Dlaczego legenda została wymazana, a imię Katarzyny zapomniane? Nie znalazłem wszystkich odpowiedzi. Skrzynia wciąż kryła swoje tajemnice, a ja nie miałem odwagi jej otworzyć. Być może to właśnie tam spoczywa prawdziwy sekret, dokumenty, relikwie, a może jej szczątki. Jedno wiem na pewno. Zamek w Brzezinach nie jest tylko ruiną. Jest pomnikiem milczenia, które trwa od wieków. Milczenia o kobiecie, której życie zostało odebrane, a prawda pogrzebana. Ilekroć wracam myślami do tamtych dni, widzę witraże kaplicy i twarz zakapturzonego mnicha na drzwiach. Jakby chciał mi powiedzieć, nie wszystko zostało odkryte. Nie wszystko zostało powiedziane. Może kiedyś ktoś odważy się pójść głębiej, otworzyć skrzynię, rozwikłać resztę tajemnicy. A wtedy świat wreszcie usłyszy prawdę o zamku, o którym nikt nie mówi.